Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy grę z zombiakami. O, mogę rozmontować łóżko. Proszę bardzo. Na razie to zbędne, ale umiejętności są dodatkowe. Zawieźć linię, dobra. Może za mało tej liny było. O kurde, myślałem, że hop spadnie. Trochę głupie to było. Zabawne nawet. Żeby nie zrobić błędu teraz. Dobra, w miarę możemy ich pozabijać tutaj. Może użyjemy do tego noża bojowego. Proszę bardzo, jak on się wspina po tej linie. <laughs> Teraz to wygląda trochę jak Indiana Jones. Mm. Na spokojnie. Mm, tu jest ich więcej. Obserwacja terenu. Tu łatwo, żeby ugryzły nas. Chyba jest w porządku.
Podniesiemy rozbite szkło. No idzie do nas. No i dobrze jest. No, piwo można się napić. Wezmę sobie piwko. Tutaj też nic nie ma ciekawego. Tutaj dużo szkieł jest porozwalanych. Także warto je podnieść. No i załatwiony. No, jest coś nowego. Mamy saszetkę. To się przyda na przykład na leki. Dosyć mało pomieści rzeczy, jeden kilogram. Takie małe rzeczy jak bateria, części elektroniczne. Nie wiem, skąd tą folię mam. Tą linę można w zasadzie zostawić nawet na razie. Nic tam można dać. Te szkło tutaj przełożymy. Jest dosyć małe. Chyba już więcej się tutaj za bardzo nie zmieści. Zrobimy linę. I tutaj damy. Ta lina dosyć waży. A to są takie dodatkowe w zasadzie umiejętności, kiedy to tworzymy. Tak mi się wydaje. Można się wysuszyć ręcznikiem. Pasta do zębów, tabletki nasenne. To może się przydać. No i dobra. Tu jest w miarę bezpiecznie. Tutaj będziemy wykonywać, albo nie tu. Tam będziemy wykonywać sobie ćwiczenia.
Ale najpierw odpoczniemy. No i dobra, można wykonywać ćwiczenia. Pójść spać. I myślę, że to tyle w tym odcinku na razie. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.